Ile byłbyś gotów zapłacić za ujrzenie fragmentu przyszłości? Co ważniejsze, gdybyś ujrzał przyszłość, czy skorzystałbyś z tego? Czy też byłaby to kolejna utracona szansa? Towary, które powinieneś był sprzedać. Grunty, które mogłeś kupić. Szansa, którą mogłeś wykorzystać, ale ją przegapiłeś. Ile jeszcze przegapisz podobnych okazji? To może być twoja ostatnia szansa. A więc uważaj. Raz w każdej dekadzie pojawia się coś naprawdę wielkiego. W latach 70. była to kuchenka mikrofalowa. W latach 80. magnetowid. W latach 90. komputery osobiste i internet. Osoby, które były odpowiednio ustawione w latach 80. stały się milionerami. Ci, którzy chwycili szansę w latach 90. też są dziś milionerami. A jak myślisz, co wydarzy się w ciągu kilku najbliższych lat? W swoim bestsellerze Następny bilion znany ekonomista Paul Zane Pilzer pisze: około roku 2010 dodatkowa część gospodarki amerykańskiej o wartości 1 biliona dolarów będzie rokrocznie przeznaczana na sektor wellness, dający zdrowym ludziom produkty, które sprawią, że będą się czuć i wyglądać jeszcze lepiej, które spowolnią proces starzenia się bądź zapewnią ochronę przed chorobami. Pomyśl o tym, 2 dekady temu większa część sprzedaży sektora wellness nawet nie istniała. Dzisiaj wartość rocznej sprzedaży wynosi już 200 miliardów dolarów, czyli mniej więcej połowę kwoty wydawanej w USA na samochody. Dziś 200 miliardów rocznie, a w roku 2010 1 bilion, czyli 1000 miliardów rocznie. Tym, którzy nie znają się na matematyce, powiem, że to oznacza wzrost o 500%. Jak można osiągnąć taki wzrost? I jak można przewidzieć taki wzrost? Dwa wyrazy. Baby boomers. Ludzie w USA mówili o nich od 20 lat. Dyktowali oni rozwój gospodarki amerykańskiej przez te 20 lat. Kim są baby boomers? To ludzie wyżu demograficznego. Teraz mają od 37 do 55 lat, są w wieku, w którym zarabia się najwięcej, posiadają więcej dolarów, większą siłę nabywczą. Baby boomers są już odpowiedzialni za rozwój mieszkalnictwa, za powstanie samochodów sportowych, komputerów osobistych i internetu. Jednym słowem, baby boomers i rzeczy, których oni chcą, to już teraz połowa naszej wartej 10 bilionów dolarów gospodarki. Chociaż stanowią oni jedynie 30% populacji, to jednak wypracowują aż 50% produktu krajowego brutto USA. Co ważniejsze, wkrótce dodadzą 1 bilion do tych 5 bilionów dolarów wydawanych rokrocznie na zachowanie tej jednej rzeczy, która, jak wierzą, funkcjonuje lepiej niż jakikolwiek sportowy samochód, apartament czy komputer. Ich młodość. Młodość, walka z procesem starzenia się, zdrowie, wellness. Kolejna wielka rzecz. W ciągu następnych 10 lat baby boomers w USA zwiększą swoje roczne wydatki na usługi wellness z mniej więcej 200 miliardów dolarów do 1 biliona dolarów. 1 bilion.
Czyli 2,7 miliarda dolarów dziennie, 114 milionów dolarów co godzinę, 1,9 miliona dolarów co minutę. Niesamowita możliwość dla tych, którzy ją dojrzą, dla tych, którzy coś z nią zrobią. Ale jak ty możesz na tym skorzystać? Masz cztery opcje do wyboru. Po pierwsze jako lekarz, po drugie jako producent, po trzecie jako detalista lub po czwarte jako dystrybutor. Lekarze, masażyści, terapeuci, kręgarze i osoby leczące metodami naturalnymi mają szansę na fortunę w ciągu kilku najbliższych lat, jeśli spłacą pożyczki edukacyjne, jeśli utrzymają się o krok przed towarzystwami ubezpieczeniowymi i jeśli będą pamiętać, że czas to pieniądz. Produkcja to świetna branża, jeśli masz miliony na inwestycje w infrastrukturę, patenty, badania, spedycje i dostawy. A handel detaliczny? Pewnie też świetna możliwość, jeśli masz czym opłacać franczyzy, jesteś gotów pracować 7 dni w tygodniu, a także rozwiązywać problemy dotyczące reklamy, towarów i pracowników. A dystrybucja? No cóż, w ostatnich 3 dekadach największe fortuny prywatne zbijają ludzie, którzy znaleźli lepsze metody dystrybucji, a nie lepsze metody produkcji. Przez osoby takie jak Sam Walton z Walmart, Fred Smith z Federal Express czy Jeff Bezos z Amazon.com. Co te osoby mają ze sobą wspólnego? Są lub były dystrybutorami. Ale podczas gdy Walton i Smith wprowadzali lepsze metody realizowania fizycznej dystrybucji produktów, które już były świadomie pożądane przez konsumentów, to nowi miliarderzy XXI wieku tworzą swe fortuny dystrybutorskie poprzez nauczanie klientów o nowych produktach i o nowych kanałach dystrybucji. Nazywa się to działalność prowadzona z prędkością myśli. Lepsze produkty, lepsza dystrybucja, lepsze możliwości. Dlaczego? Bo 78 milionów baby boomers z gotówką w kwocie 1000 miliardów jest siłą nie do zatrzymania. Chcą jeździć na rolkach, chcą jeździć samochodami sportowymi, nie chcą się starzeć. I są gotowi wydać prawie wszystko po to, by zachować młodość, zdrowie i pełną witalność. W ciągu 10 najbliższych lat baby boomers w USA zwiększą roczne wydatki na usługi wellness z mniej więcej 200 milionów dolarów w chwili obecnej do biliona dolarów. Czy będziesz na to przygotowany? Osoba, która pokazała Ci ten film, może przedstawić Tobie model działalności dystrybucyjnej produktów wellness, który jest i udany, i sprawdzony. Model, który możesz traktować jako zajęcie dodatkowe, pracując w domu. Bez dużej inwestycji kapitałowej, bez pracowników i bez wszystkich problemów, które nieodłącznie wiążą się z tradycyjną działalnością. Działalność ta wykonywana w wolnym czasie może Ci przynieść od kilkuset do kilku tysięcy dolarów miesięcznie. Dodatkową korzyść stanowi możliwość prowadzenia całości biznesu z domu.
Wyobraź sobie, że mamy rok 1980. Bill Gates poszukuje inwestorów. Wydaje mu się, że nastąpi eksplozja zainteresowania komputerami osobistymi. Co ty zamierzasz zrobić tym razem? Pamiętaj, Sam Walton założył Walmart dopiero mając 44 lata. W wieku 61 lat był najbogatszym człowiekiem na świecie. A co ty robisz? Jedno jest pewne, jeżeli obejrzałeś ten film i zwróciłeś choć trochę uwagi, to nie będziesz mógł powiedzieć, że niczego nie wiedziałeś. Kiedy twoje dzieci i wnuki zapytają o wielki dobrobyt początku XXI wieku, co im powiesz? Czy wyjaśnisz, w jaki sposób ustawiłeś się i wykorzystałeś sposobność? Czy też będziesz uzasadniać fakt, że ją przegapiłeś? Statystyka jest prawdziwa, trendy są prawdziwe, moment jest prawdziwy. Ile jeszcze okazji pozostanie przez ciebie niewykorzystana? Rób co chcesz, ale nie przegap tej okazji.